Już jest jakieś podskubywanie. Jestem na nowym odcinku rzeki. Łowię z takiego duże, wysokiego betonu. Nie wiem, czy widzicie miejscówkę. Muszę siedzę, siedzieć, żeby nie pokazać się rybkom. Mam nadzieję na jakiegoś klenia. No i też jest szansa na brzanę. Dobra, założę sobie jeden pelet. Miękki, osiem milimetrów, halibutowy. I tego już małego czerwonego robaczka. To był taki. O, takiego. Do koszyka mieszanka peletów Halibut Robin Red. Ogólnie jest to, jest to to samo, co miałem ostatnio na leszcza. Zostało mi to po prostu. Zużywam dzisiaj. Ale tym razem doprawię to gu halibut. Zobaczymy. Trochę tutaj. No i na przynętę. Może teraz uda mi się wam pokazać to miejsce, widzicie? Tam jest, jest zwalone jakieś drzewo. Rzeka zwalnia. Tutaj jest most. No, ogólnie fajna miejscówka. Widać tam jakaś drobna ryba pod powierzchnią żeruje. Pierwszy raz tutaj jestem. Zmiana planów. Postanowiłem założyć sam pelet, większą kulkę peletu. Zobaczymy. Dużo gór. Opruszę trochę w zanęcie. O, i takie coś wrzucam do wody. Może będzie mi lepiej tą rybkę zaciąć. Może to jakieś małe rybki tam się bawią z tym robaczkiem.
Jest pierwsza ryba. Ale piękne branie było. Ale co to jest? Jak ładnie walczy. Jednak pelet okazał się skuteczniejszy. Piękne przygięcie. Co tu mamy? Chyba jakiś klenik. Co to jest? Nie mówcie, że to jest mała brzana. Nie mówcie, że to jest mała brzana. Przy dnie. Chyba to jest mała brzana. Jestem podjarany. Jestem podjarany. Tak, to jest mała brzana. O, pięknie. Pięknie. Takiego czegoś się nie spodziewałem. Piękna, mała brzana. I powiem wam, tylko się nie śmiejcie. To jest moja największa brzana w życiu. Do tej pory złowiłem trzy brzany, łącznie z tą. Dwie poprzednie były jeszcze mniejsze. I już czuję ten klimat. Ja już chcę tutaj łowić. Piękna rybka. Piękna rybka. Mała brzana. Super. No, uciekaj. Och, pięknie. Sobie tu zaparkowała. Super. Łowimy dalej, ale jestem podjarany. Uff. Siedzi kolejna rybka. O kurde, nie. Może być coś lepsza brzana jakaś. Ja cię kręcę, co tu się dzisiaj wyprawia. Co się dzisiaj wyprawia.
Jest kolejna brzana, nie za duża, ale nawet taka nieduża rybka daje radość. No ja już sobie wyobrażam, jak musi walczyć taka trzykilowa. Chodź tutaj. O, ta chyba trochę większa. A może nie? Podobnych rozmiarów. <laughs> Mam nadzieję, że nie to ta sama. O, tak ją tu ładnie położymy. Nie, ta, takie, ta jakiś ogon ma inny, skrzywiony. Ale piękne te ryby są. A kabrzanka. O, może trzydzieści parę centymetrów. O, już gotowa. O, sobie poszła. O, stanęła tutaj przy brzegu. Sobie odpocznie i odpłynie. Tak, pamiętajmy, żeby te rybki reanimować długo. Są to bardzo waleczne ryby i należy im się. Super, druga brzana. Co prawda nie duża, ale dla mnie no to są największe brzany, które złowiłem w życiu, więc nie ma, nie ma co narzekać. Super. A nie był, ale piękne branie. Właśnie dzwoniłem, dobrze, że miałem odkręcony hamulec. A czy dobrze, że miałem wolny bieg. Nie teraz. Nie teraz. <laughs> Trzecia brzana. Ja cię kręcę. Ta może być lepsza. Zorki za ten. Ale co te rybki robią? On już jest tutaj. O, lepsza, największa. Ale gdzie ona? Gdzie tam idziesz? No, to już ma powyżej czterdziestu centymetrów. Ale pięknie.
Już jest gotowa. O, zobacz. No to już jest taka przyzwoita brzana. No nie, ta, o takim, o takiej, takiej sesji to ja nawet nie śniłem dzisiaj, żeby trzy brzany. Ja myślałem, że jak złowię jakiegoś <laughs> ładnego klenia, to będzie super. A tu takie rzeczy, no ja cię kręcę. Chodź tu. O. No. Zobaczcie. Zobaczcie. No to już ma około czterdziestu centymetrów. czterdzieści, czterdzieści osiem centymetrów. czterdzieści osiem centymetrów brzana. Piękna sztuka. Piękna sztuka. czterdzieści osiem centymetrów. Brzana. Dobra, teraz trzeba trochę poreanimować. O, gotowa, żeby odpłynąć. Tak, poszła. Moja nowa życiówka brzany czterdzieści osiem centymetrów. Trzymajcie kciuki, żeby się M- mój sen, myślę, że to jest sen, żeby mój sen się jeszcze nie skończył.